Siemanko, z tej strony Adi, witajcie na kanale tokarskim. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ustawić oprawkę wytaczarską względem osi wrzeciona. Jest to nam potrzebne głównie do wiercenia, nawiercania i tego typu operacji tokarskich. Także zapraszam do oglądania, pokażę Wam, jak to jest ustawione. Pozdro. Kilka słów na to odnośnie samej głowicy. Tak jak tutaj widzicie, jest to głowica BOT 20. Osoby, które pracują na hasie, pewnie częściej się spotykają z tego typu głowicą, aniżeli operatorzy innych maszyn. Tak jak wiecie, macie też głowicę VDI, głowicę BMT, to jest głowica BOT. Oraz macie również też głowice hybrydowe, czyli BMT łączone z VDI. Tutaj, jak widzicie, pierwsze co nam się rzuca w oczy, czyli ta płaszczyzna sama do ustawiania, płaszczyzna, do której przylega oprawka wytaczarska. Jak widzicie, ma ona cztery otwory mocujące oprawkę, otwór na doprowadzenie chłodziwa oraz wypust, który jest na mimośrodzie, który służy do ustawienia osi Y. Ale o tym samym wypuście powiem Wam później. Przed samym ustawieniem, samą płaszczyzna, którą tutaj macie, na pierwszy rzut oka może Wam się rzucić to, że nie ma tutaj rowków, czy też wypustów krzyżowych, które pozycjonują samą oprawkę wytaczarską. No, dla tej głowicy można powiedzieć, że to jest plus bądź też minus, bo nie mamy jakby takiego pierwszego szybkiego zamocowania, że ta oprawka jest w miarę, powiedzmy, wypozycjonowana względem osi wrzeciona. Można też to dać, brak tych wpustów, można dodać, że to może być plus do tego typu tokarki, jeśli chodzi na przykład o obróbkę seryjną, bo jesteśmy każdą oprawkę ustawić praktycznie niezależnie, bardzo dokładnie osiowo względem osi wrzeciona. Minus jest taki, że każdą oprawkę po prostu musimy ustawić osobno. Przede wszystkim przed samym ustawieniem oprawki względem osi wrzeciona muszą być zachowane takie wartości jak geometria samej głowicy, wiadomo. Głowica musi chodzić w X oraz w Z, w zależności od głowicy, której macie. Powiedzmy tutaj mamy, głowica chodzi 1,5 setki w Z, o długości 80 chyba albo 100 mm oraz w X w setce, więc ta głowica jest wstępnie ustawiona. Jeśli macie już tą głowicę ustawioną, a jeżeli nie macie, to musicie po prostu ją ustawić. Ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Jeśli macie to zachowane, większość serwisantów czy też osób, które ustawia oprawki, musimy sobie przybrać któreś z gniazd, na którym będziemy ustawiać oprawkę. Przy ustawieniu ogólnie geometrii maszyny ustawia się, serwisanci ustawiają jedną oprawkę na gnieździe pierwszym i zazwyczaj jest tak, że od tego pierwszego gniazda wychodzą też z ustawianiem jakby całej głowicy. I teraz tak, jeśli mamy ustawioną geometrię maszyny, czyli geometrię głowicy, muszę też powiedzieć kilka słów na temat samych oprawek wytaczarskich. Trzeba pamiętać o tym, że wszystko ma swoje tolerancje. Tak samo oprawki wytaczarskie mają swoje tolerancje. I tak naprawdę każda z tych oprawek może się różnić setkowo. No nie mówię tutaj o dychach, no może chińskie jakieś różnią się dychowo, natomiast na pewno różnią się setkowo względem drugiej.
I teraz powiedzmy, mamy ustawioną pierwszą oprawkę wytaczarską na pierwszym gnieździe. Powiedzmy, mocując drugą, to ona może się różnić setkami. Dlatego tu jest taki plus, że możemy każdą oprawkę indywidualnie ustawić względem osi wrzeciona. Nawet mając rowki ustalające oprawkę, nie są one też zrobione na zero, więc też mają jakąś tolerancję, więc nie zawsze to wszystko musi idealnie chodzić w osi, dlatego one służą tak naprawdę do wstępnego ustawienia. Dzisiaj można później przebić, coś tam ustawić. Też mamy jakąś możliwość, powiedzmy, ustawienia tej oprawki. <clears throat> Teraz tak, jak ogólnie będziemy... Aha, sam producent tej głowicy mówi o tym, że powiedzmy na pierwszym gnieździe oprawka powinna być centrycznie względem wrzeciona w okolicach 2,5 setki. To jest taka norma, wiadomo. Czym lepiej to ustawicie, tym lepiej dla Was. Trzeba również pamiętać o tym, że wkładając oprawkę, powiedzmy ERK 32 do tego otworu, ona też ma jakąś tolerancję. Ja zazwyczaj robię w ten sposób, że oprawkę ustawiam delikatnie w Y powyżej setkę, dwie, bo przy wkładaniu oprawki, powiedzmy ER-ki, my ją znowuż dociskamy, więc znowu setka wie może nam uciec z tego Y. Więc też o tym trzeba pamiętać. Dodatkowo wkładając wiertło, też ta tolerancja może się różnić, więc ustawiając samą oprawkę, nie możemy być w 100% pewni, że narzędzie, które będziemy do niej mocować, będzie idealnie chodziło na zero. I tak to wychodzi z praktyki. Teoria teorią, ale praktyka praktyką. Ok, przejdźmy sobie do narzędzi, które posłużą nam do ustawienia geometrii oprawki. Przygotowałem na dzisiaj czujnik, który posłuży nam do pomiaru osiowości względem wrzeciona. Zaraz Wam powiem, że dlaczego będę używał takiego, a nie standardowego statywu, który macie na zakładach. Przygotowałem również trzpienie pomiarowe wykonane przez nas, FI 40 oraz FI 32, gdyż mamy różne otwory w oprawkach wytaczarskich. Zostały one zahartowane oraz na końcu szlifowane. Przygotowałem również osełkę, która posłuży nam do przygotowania płaszczyzny o samej oprawki oraz głowicy do przykręcenia. Dlaczego nie używam standardowego statywu do pomiaru osiowości? No wam pokażę prosty sposób, który możecie sobie sami nawet sprawdzić u siebie w warsztatach. Jeśli przejdzie ten test, to prawdopodobnie może Wam się uda to bardzo dokładnie ustawić. Natomiast zobaczcie, czujnik, statyw wraz z czujnikiem zegarowym zamieściłem sobie na uchwycie. Teraz patrzcie, co się dzieje. Czujnik teoretycznie nie powinien drgnąć, a zobaczcie, przesuwam wrzeciono, normalnie nam ucieka. Czyli znaczy, że stabilność mocowania jest bardzo słaba. No zobaczcie, jak mam go skręconego. Teoretycznie on nie powinien dobrze działać, ale używając go do pomiaru samej oprawki, może nam przekłamywać nawet 2, 3, 5 dych, w zależności jaki mamy. Możecie, jeśli nie macie takiego czujnika, który my tutaj mamy, możecie sobie użyć takiego, który tutaj gdzieś Wam się pojawi. Taki statyw księżycowy to nazywam, z bardzo krótkim ramieniem i z żadnymi, nie ma tam żadnych tak naprawdę kulkowych przekładni, więc ten pomiar powinien być w miarę poprawny. Natomiast polecam tego typu czujnik.
Pokażę Wam za chwilę, jak się to mierzy. Ten czujnik ogólnie na stronach producentów ogólnie kosztuje około 1200 zł chyba. Natomiast ja mam go kupione, kupiłem go na AliExpress za bodajże 300 zł. Praktycznie jest taki sam jak na stronach, że tak powiem, niemieckich czy też polskich pośredników. Także zaoszczędziłem bardzo dużo pieniędzy. On jest w tolerancji setkowej, bardzo dobrze się sprawdza, dobrze pokazuje. Widać to po tym, jak wiertła po ustawieniu samej oprawki obrabiają. Zacznijmy od wymontowania oprawki wytaczarskiej. Poluzowałem sobie wszystkie cztery śruby. Po prostu odkręcamy tą oprawkę, wykręcamy wszystkie śruby z niej i ją ściągamy. Następnym etapem będzie przeczyszczenie płaszczyzny, której ona dolegała, oraz samej płaszczyzny oraz płaszczyzny oprawki. Następnie wyosełkujemy sobie płaszczyznę samej oprawki oraz płaszczyznę, której ona przylegała. Także wykręciłem sobie samą oprawkę, zobaczcie, dużo zanieczyszczeń. Oprawkę sobie odkładam, wszystko poprzecieram i wracamy za chwilę. Ok, żeby przygotować płaszczyznę do osadzenia samej oprawki, użyję osełki gradacja 1000. Psiknę sobie trochę WD, czyli czymś takim, żeby, tak powiem, no oliwić trochę tą osełkę, żeby ona nie chodziła na sucho. Oraz nie dociskając mocno, wszystkie te zadziory, które na głowicy się znajdują, usuwam. Czuję tutaj pod ręką, że praktycznie żadnych zadziorów nie ma, ale dla bezpieczeństwa i precyzji samego montażu warto to wykonać. Nie zawsze to wykonujemy, ale wiecie, jak to jest w praktyce. Ja chcę Wam pokazać, jak dokładnie przygotować samą płaszczyznę do ustawienia oprawki. Natomiast mamy jeszcze, musimy przygotować płaszczyznę na samej oprawce i powielam tą tą operację na samej oprawce. Tak przygotowaną oprawkę oraz głowicę przecieram, wydmuchuję wszystkie opiłki, które mogły tam zostać i za chwilę wracamy z samym montażem oprawki. Dobrze, mamy ustawioną, raczej przygotowaną oprawkę. Dodatkowo papierkiem 800 delikatnie przejechałem cały otwór, żeby go oczyścić z jakichkolwiek zadziorów. Czyściłem płaszczyznę czyściwem oraz płaszczyznę na głowicy. I teraz przykręcimy sobie wstępnie głowicę na 4 śruby. Tutaj mamy, można powiedzieć, taki kołnierz, na którym postaram się delikatnie, delikatnie zaprzeć ją na czole głowicy. Tak naprawdę ona to przyłożenie nic nam w sumie nie daje. No, przykręcę sobie wstępnie 4 śruby. Mam wstępnie zamocowane śruby. Jedna jest delikatnie zaciągnięta z bardzo małą siłą. Oczywiście powinniśmy wszystko dociągać kluczem dynamometrycznym, oczywiście, którego nie mamy. Siła docisku jest zależna od śrub, które używamy. W tym przypadku są chyba to M10 albo M12. Chyba M10. M10 z klasą 12,9. Trzy śruby sobie popuszczam i delikatnie dokręcam z powrotem.
Do delikatnego tak naprawdę oporu. Ok, jedną śrubę mam mocniej, delikatnie palcem dociągniętą. Te trzy, które tutaj mam, mam je delikatnie w sumie dociągnięte. Ważne, że trzeba zaznaczyć to, że nie użyłem tutaj klucza dynamometrycznego, który byłby nam potrzebny. To by było już najbardziej profesjonalnie, aktualnie go nie mam. Ale myślę, że nad takim zakupem. I co? Siła, z którą powinniśmy to zacisnąć, jest zależna od śrub, które mamy. Jest to klasa 12,9, aby to było sprawdzić w tabeli. Natomiast teraz tak, sposobem takim warsztatowym na szybko możemy sprawdzić oś Z tutaj, oś YZ tutaj i oś X tutaj. Ale też nie mamy stuprocentowej gwarancji, że otwór, który tutaj jest, on chodzi idealnie do tych trzech płaszczyzn, o których przed chwilą powiedziałem. Można tak robić, ale nie mamy stuprocentowej pewności, że będzie to idealnie ustawione. Tym bardziej, że czasami używamy długich narzędzi, powiedzmy wierteł na 150, powiedzmy tutaj będzie chodziło nam w setce, natomiast tutaj już może gdzieś na końcu, na początku wiertła chodzić nam, może być wiertło zeskosowane 5 nawet do dychy. My użyjemy do ustawienia tej oprawki trzpienia, o którym Wam wcześniej mówimy. Biorę trzpień i pokazuję Wam co dalej. Dobra, mam ze sobą trzpień pomiarowy, wkładam go do otworu. Dokręcam go z góry dwoma śrubami. W sumie nawet nie musi być mocno, delikatnie, żeby dochodził do dolnej części oprawki. Ok, trzpień mamy wystawiony na 150 mm, więc moim zdaniem będzie to bardzo dokładny pomiar. Czasami właśnie tak mamy, że wiercimy, nie wiem, HSS-em 12, gdzieś czasami na podobnej długości mamy to wiertło wystawione. Więc teraz obrócimy sobie głowicę w dół, czyli wybierzemy sobie narzędzie pierwsze. I pierwszą operacją, którą będziemy wykonywać, użyjemy sobie do niej zwykłego czujnika, żeby sobie ustawić osie YZ oraz Z. Natomiast samego X i Y będziemy ustawiać już czujnikiem, który Wam pokazywałem wcześniej. Sprawdzimy sobie YZ, czy jest zeskosowana, czy nie, oraz sprawdzimy sobie Z. No, poszukam sobie teraz środka tego wałka. Dobrze, przyjechałem. I będę jeździł w osi Z. Jadę od początku. Mamy 21, 2, 24 setki. Ucieka nam w górę. Czyli tutaj mamy dół. Musimy naszą oprawkę podnieść delikatnie do góry. Dlatego wezmę sobie młotek aluminiowy. Delikatnie pukając. O. Trochę mocniej sobie dociągnę oprawkę. Gdzieś tu miałem klucz tutaj, żeby nam nie jeździło. Te trzy śruby delikatnie trochę mocniej dokręcę, ale też czuciem, żeby mieć możliwość przebicia samej oprawki. Dobra, robię następny przejazd. No już tam mniej nam wychodzi, jest to około dychy w osi XZ. Tu mamy dół, czyli muszę ten czubek dać do góry.
Pukam aktualnie w tył oprawki, żeby podnieść przód do góry. No, poprawił nam się wynik o 4 setki. Jeszcze musimy to zbić. Ucieka nam 3 setki. Tutaj mamy dół, czyli jeszcze te 3 setki muszę do góry dać. Setka półtora. Tu idzie nam w dół, czyli jeszcze setkę muszę przebić. Dobra, mamy setkę na długości 150 mm. Myślę, że to jest wystarczająco. Teraz sprawdzimy w osi YZ, teraz sprawdzimy sobie w samej osi Z, jaką nam wyjdzie wartość. Zjadę sobie w osi X do dotknięcia trzpienia. Ok, dotknięte. Poruszam się w osi Z. W osi Z nam ucieka około 3 setek, ale dokręcę sobie już śruby, bo górne śruby miałem trochę mocniej, żeby to się ustabilizowało. Tak jak koła, jedna po drugiej dokręcam. Sprawdzam jeszcze raz tą wartość. Moment, dycha. 2 setki, 3 setki na długości 150 mm to moim zdaniem jest bardzo dobry wynik. Dokręcam trochę mocniej. Jeszcze przejadę w osi Z dla pewności, że nic się tam nie zmieniło. O, dokręciłem śrubę i mamy na tej długości 150 mm 2,5 setki w osi Z, natomiast w osi YZ mieliśmy setkę. Więc można powiedzieć, wiertło na długości teoretycznie na 150 mm może być skosowane w osi samej Z o 2,5 setki. No jest to bardzo mało tak naprawdę, ale na tej długości. Następną operacją będzie włożenie czujnika zegarowego, który Wam pokazywałem na samym początku, w uchwyt. Wyciągniemy sobie trzpień i ustawimy sobie oś XY. Pozdro. Ok, widzowie, osadziłem czujnik w uchwycie trójszczękowym, w miękkich szczękach. Akurat nam przypadło tak, że będziemy mieć za chwilę przezbrojenie, jutro w sumie rano, więc te szczęki idealnie pasowały. Warto zaznaczyć, że ten sam czujnik ma różne po prostu końcówki pomiarowe. Możemy sobie dobrać w zależności od otworu, który mamy. Ja zastosowałem końcówkę prostą, osadziłem ją w końcówce na samym końcu statywu, dokręcaną jedną śrubką ze spłaszczeniem. Następnie dokręciłem sobie rączkę, którą, gdy ją trzymamy, sam czujnik wędruje nam po całej osi otworu, natomiast zegar stoi nam w miejscu i to nam ułatwia tak naprawdę pomiar. Pomiar jest przede wszystkim stabilny. Teraz tak, podjadę sobie głowicą w osi Z do otworu. Mniej więcej ustawiłem sobie oprawkę w osi X na 0. Czujnikiem dotknę sobie początku otworu. Trzeba uważać na to, żeby nie najechać na otwory od śrub, które są montowane, oprawki, czy tam redukcje tokarskie do oprawek. Mniej więcej ładnie siedzi w otworze. Przytrzymuję sobie zegar i kręcę. Widać nam, że dużo nam ucieka, około 3-4 dych. Sobie tutaj mamy górę, czyli muszę sobie zjechać w dół w osi X.
Zjeżdżam sobie około milimetr. O, już nam się poprawiło. Staram się w tych dwóch setkach ustawić tą oprawkę. Zjeżdżam jeszcze 5 dych w osi X, bo zegar był u góry, a końcówkę mamy zamontowaną na dole oprawki, czyli musimy głowicą zjechać w dół. Sprawdzam, czy się poprawiło. Poprawiło się. Już mamy bicie z 5 setek około. Jeszcze w osi X zjadę mniej więcej. Mamy raz, 2,5 setki. W jednym momencie nam przeskakuje, ale pokażę Wam moment, w którym przeskakuje. Jest to góra oprawki. Obok tej góry jest mocowana śruba. Czasami jest tak, na oprawkach mamy takie zadziory, bo ścięcia na oprawkach nie są dobrze zrobione i czasami jakby dogniatamy tą śrubą oprawkę cylindryczną, tam gdzie nie ma ścięcia, i czasami jak wyciągamy z niej, to po prostu może być tutaj u góry lekkie po prostu uszczerbek na materiale, dlatego nam tutaj schodzi w górę czujnik. Postaram się w dwóch setkach to ustawić. Tutaj mamy górę, czyli oprawka jest dwie, mamy złapaną oś X, tutaj mamy górę na dole oprawki, czyli tu mamy Y, czyli idzie nam do góry, czyli oprawkę teoretycznie powinniśmy te dwie setki w Y przestawić w dół. Ale ja tak zostawię, bo tak jak wam mówiłem, wszystkie oprawki, które montujemy, dociskamy je zazwyczaj z góry, więc sama oprawka sobie ma jakąś tolerancję, więc dociskałem, powinno jedna setka, dwie, po prostu nam to docisnąć w samej oprawce, poprzez tolerancję do wykonania ogólnie. Więc ja bym to zostawił. Czy mieścimy się w tolerancji, jest to 2,5 setki, w X jest praktycznie na 0, Y nam chodzi w dwóch setkach. Teoretycznie powinniśmy go na tej śrubie mimośrodowej, którą tutaj mamy. Mam tutaj notatkę zapisaną. Wkładamy tutaj imbus i delikatnie go opuszczamy. Kręcąc samym tym wpustem 15 stopni około w prawo, nasz Y pójdzie w dół o około 4,5 setki. Natomiast kręcąc tym mimośrodem w lewo o około 15 stopni, oprawka pójdzie w osi Y plus około 4,5 setki. No i jeśli powiedzmy w tym momencie nam tutaj teraz Y ucieka dwie setki, czyli jest usytuowany lekko do góry i chciałbym go dać w dół, musiałbym około powiedzmy kilka stopni kręcić w prawo, żeby tą oprawkę dać jakby w dół. Ale powiedzmy, że wam Y ucieka o wiele więcej, powiedzmy dychę, dwie dychy, coś takiego, no to na tej samej zasadzie musielibyście ściągnąć z powrotem oprawkę, przekręcić, tak jak wam mówiłem, ten tutaj mimośród, następnie założyć z powrotem oprawkę, założyć pień, jak wcześniej to robiliśmy, ustawić Y w Z oraz samego Z, no i z powrotem założyć czujnik i obracać. Jest to trochę żmudna praca, bo czasami może wam wyjść tak, że wam się traficie w ten Traficie idealnie osiowo, że oprawka będzie chodzić w dwóch setkach albo tam w setce i tak dalej, a czasami jest tak, że jak za dużo nagrzebiecie w tych wpustach, możecie po prostu później się dużo z tym bawić z samym ustawieniem. My mniej więcej już mamy to poustawiane, więc dlatego nam tak to dobrze wyszło. Natomiast tak jak wcześniej widzieliście, że nam oprawka uciekała w osi Z trochę do mnie, to takim warsztatowym sposobem możemy sobie po prostu blaszkę setkową podłożyć pod samą oprawkę, żeby tą oprawkę delikatnie wygiąć w tą stronę. Także mamy oś wrzeciona złapaną i teraz najważniejsza rzecz. Musimy ustawić tą oś wrzeciona. Maszyna musi wiedzieć, gdzie jest ta oś wrzeciona. Dlatego wchodzimy sobie w settingi, wchodzimy sobie w położenie użytkownika, szukamy sobie linię środka wrzeciona bot oraz ustawiamy wartość na bieżącej położeniu osi. Czyli bierzemy położenie z aktualnej tej pozycji, na której znajduje się nasza oprawka i klikamy F2 i ta wartość powinna nam się teraz zmienić. Potwierdzamy, wartość nam się zmieniła. Możecie zauważyć również, że mamy drugą pozycję, linia środka X wrzeciona VDI. No i tutaj my zrobiliśmy sobie w ten sposób, tak jak widzicie tutaj u góry. Użyliśmy również to ustawienie, dlatego że ustawiamy sobie na nią drugą oprawkę. I powiedzmy, mamy sobie zapisane, że T101 to jest F2, bo przy wybieraniu, przy offsetach, na przykład chcemy sobie ustawić wiertło, które jest na gnieździe pierwszym, klikamy powiedzmy F2, bo wiemy, że to jest gniazdo bot. Również możemy wykorzystać tą pierwszą pozycję, którą wcześniej była nieaktywna, my ją aktywowaliśmy, żeby móc sobie ustawić trzecie gniazdo. Czyli po prostu ustawiam tak samo tą jakby trzecią oprawkę, w sensie drugą oprawkę na gnieździe trzecim oraz wpisuję sobie wartość, wpisuję tą wartość w tym drugim settingu. I wtedy mam dwa settingi ustawione idealnie, dwie oprawki ustawione idealnie w osi wrzeciona. I te oprawki głównie nam służą do wiercenia czy też nawiercania, do wszystkich operacji związanych z toczeniem czy też wierceniem osiowym. No i to by było na tyle w sumie. Mam nadzieję, że coś z tego odcinka zrozumieliście. Mam nadzieję, że przekazałem Wam tą wiedzę w dość przyjazny sposób. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. Pokazuję to, jak my to robimy. Każdy może mieć w sumie inny sposób, ale moim zdaniem ten jest chyba najlepszy, żeby to ustawić. Więc mam nadzieję, że skorzystacie po prostu z tego, co Wam pokazałem. I widzimy się już w następnych odcinkach. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, zapraszam Was na media społecznościowe, na forum, na Facebooku CNC 2.0. Widzimy się już niedługo. Pozdro!